Cześć, witajcie kochani. Dobrze tutaj być. Tak szybko w ogóle w międzyczasie właśnie starając się ogarnąć różne rzeczy, chciałam się tylko podzielić z tym, że no właśnie, pierwszy raz organizujemy z Edytką Doj, z którą prowadzimy właśnie ten kanał, warsztaty, warsztaty stacjonarne w Warszawie na Nowoursynowskiej sto pięćdziesiąt cztery A dwudziestego drugiego czerwca pod tytułem Tabito wstań, siła mojej tożsamości. I bardzo serdecznie Was zachęcamy, drogie kobiety, na to, abyście naprawdę przyszły. Warsztaty są darmowe, bo tak rozeznałyśmy. Co prawda zbieramy oczywiście na zrzutce finanse, żeby po prostu zorganizować to na najwyższym poziomie, bo wierzymy, że Bóg jest Bogiem jakości. Ale bardzo serdecznie Was zapraszamy. Jeżeli tylko czujesz się wypalona, jeżeli czujesz, że coś Ciebie omija, że nie czujesz się kochana, że no właśnie, mm, myślisz sobie, Bóg działa, ale nie w moim życiu i chcesz się spotkać w atmosferze cudownych osób, kobiet, które naprawdę będziesz mogła wiele od nich się nauczyć, poznać też w takiej atmosferze domowej, pełnej tolerancji, miłości i też takiego bezpieczeństwa, to zapraszam bardzo serdecznie. Nie może Ciebie zabraknąć. Pamiętaj, jesteś ważna i masz swoje miejsce na tej ziemi, więc wykorzystaj potencjał, który jest w Tobie, wszystkie talenty, które Bóg też włożył w Twoje serce, wszystkie umiejętności. Dlatego naprawdę zapraszam. I wierzymy też, że naprawdę Bóg chce robić wielkie rzeczy w czasie tych warsztatów, że On chce działać, że On chce odnawiać, że On chce Ci pokazać też, co w Tobie złożył. Więc no właśnie, nic innego, tylko przyjść dwudziestego drugiego czerwca na Nowoursynowską. W opisie tego filmiku będą wszystkie linki. Jeżeli nie chcesz dzwonić, napisz es em es a, napisz wiadomość, ja na wszystko staram się odpowiadać dosyć szybko, ale ilość zgłoszeń jest, no właśnie, bardzo duża i miejsc jest ograniczone, więc nie czekaj, przyjdź, przekonaj się, jak jesteś cenna w oczach Pana, a my na pewno zaopiekujemy się też Tobą. Znajdziemy też czas na to, aby się poznać ze wszystkimi, bo już nie możemy się doczekać. Wierzymy, że Bóg chce naprawdę pokazywać nam siebie nawzajem, jak cudnie nas stworzył. Także zapraszamy, warsztaty Tabito Wstań, dwudziestego drugiego czerwca, Warszawa. Przyjdź, przekonaj się sama. Z Panem Bogiem, sprawdź link i czekamy na Ciebie. Pa!